Siema, z tej strony Detektyw Nachos, a dzisiaj sobie gramy w ga... Ej. Dzisiaj sobie gramy w Garry's Moda na, e, w Murdera na mojej mapie T T T, nie T T T, tylko H N S Nachos. Halo, siema, siema! Halo, na dole, słyszysz mnie? Co tam jest? Halo, panie na dole!
Tak.
O, siema. Ustaw se dalsze gadanie. E, hotel.
Mm.
Po, powiem ci tak, że to jest mapa pod hide and seeka, więc są takie kryjówki jak te. Tutaj musisz perfekcyjnie wejść, ale tak perfekcyjnie, perfekcyjnie w to. To jest ciężkie. To jest mega ciężkie. I czyżbyśmy zostali jeden na jeden?
Mm, Widziałem na pewno, że ktoś jeszcze żył.
Cholera! <laughs> Myślałem, że ci się nie uda tak szybko.
Ej, panowie, panowie. Jak ustawić pod ten, pod ten przycisk, czy co?
Yy, narzędzia,
No. Narzędzie.
opcje,
Opcja, no.
Naciśnij, zaznaczasz, naciśnij move i tam wybierasz sobie guzik.
E, chwila, które to jest?
Ej, mam pytanie.
Zaznaczasz, naciśnij move i
No.
W ogóle.
tam wybierasz sobie guzik.
Halo, jest tu ktoś? Delta.
Działko.
To jest nachos?
Chwila, bo... E, dobra.
Na, nachos to też?
No ja jestem za tobą, za tobą, jestem whisky.
A, nachos, e, ta mapa tak wygląda ciulowo, czy ja po prostu nie mam e, tekstur?
Też jest. Whisky National.
<laughs> No, nie masz tekstur, nie masz tekstur, tak, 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 ty nie masz tekstur po prostu.
E, a jaki tektur nie masz?
Rozumiem.
No, no, tak, tak, tak. No, to, i, I nie działa ci dodatkowo oświetlenie na mapie na pewno.
Rozumiem, rozumiem.
To, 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 dokładnie tak jest.
Na czas powiem tak,
To wycisz się.
Ale to mi się najbardziej podoba.
piękna mapa, wiesz?
Ta wiertarka.
Ale ja nie wiem, kiedy ja zrobiłem tą mapę, ale dawno, dawno temu.
Okej.
Witam, e, już
Nie mów wszystkim, musisz wyciszyć się ten.
Tak.
Mówisz pod tym guzikiem, którego sobie zbindowałeś na TeamSpeaku.
e, już jestem, już jestem.
Echo.
Siema.
Kurde, ja nie mogę.
Echo. E, dobra, to jest nachos.
Mówisz pod guzikiem, którego sobie zbindowałeś na
Dobra.
Nie mogę do nikogo.
TeamSpeaku, a nie pod tym, którego masz na Garry's Modzie.
A. Czemu Sierra i...
Ale ja dałem sobie pod ten. Ja sobie dałem pod...
Sierra. Sierra jestem.
To inny niż taki, który masz w Garry's Modzie.
Sierra.
Inny.
Takie
Ale ja dałem...
Musi być inny.
radzieckie imię. Zostaw mnie!
Okej.
Whisky, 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 whisky to jest. Whisky to jest whisky.
Okay. Co?
To jest whisky, to jest whisky, to jest whisky. Whisky to morderca. Whisky to morderca.
Chodź mnie?
Whisky to morderca.
Czego ty nie rozumiesz guzik inny niż gra? TeamSpeakowy musi być.
Boże, upośledzony jestem.
No właśnie wziąłem.
A klikuj zastosuj. Zatwierdź.
Wziąłem.
Kurwa, no to nie odzywaj się najwyżej.
On ma nóż, on ma nóż, pomocy! On ma nóż! On ma nóż, on ma nóż, on ma... On ma nóż, pomocy, on ma nóż.
Boże, tu poszedł. Boże, jaki jestem upośledzony.
On ma nóż, on ma nóż, pomocy. Jesteś upośledzony totalnie.
Chodź tu, chodź tu, chodź.
On ma nóż, on ma nóż, on ma nóż.
Chodź, chodź, chodź. A.
Haha, jaki chujowy morderca. O nie.
Dobra. <laughs> Gdzie ty byłeś? W ślepym zaułku. A! Zabici wszyscy! Kto miał nóż? Kto miał nóż? Kto miał nóż? Ja nikogo nie słyszę. O, halo?
Ej, to jest, y, fu, to jest dźwięku, słychać mnie?
Który debil miał broń i nic nie zrobił?
Ej, y, słychać cię, Tango.
Przecież ja krzyczałem na całą, na, na, na cały, kurde, ten, na całą mapę,
A.
Ej, ale nie gada...
że to jest whisky.
Kurwa, Tango, nie gadaj w Garry's Modzie.
No dobra, dobra.
No znowu gadasz w Garry's Modzie.
Dobra, uspokój się.
Znowu gadasz w Garry's Modzie.
Dobra, wchodzimy tam.
Czekajcie, to jest ciężkie. <laughs> Co to ma być?
Dobra, busuj mnie.
<laughs> Dobra.
Ja się połapać nie mogę, co to jest?
<laughs> Patrz, i tutaj później jak będziesz wysoko, tak wysoko, to skocz, ale nie do środka, tylko na tą zewnętrzną krawędź.
Ej, gdzie?
Tutaj, widzisz, na ścianę. Tylko na ścianę, a nie do środka.
Dobra.
Do przodu. O. O nie! <laughs>
Ja na, jak na to wejść?
To trzeba tak perfekcyjnie, tak co do centymetra. Bo to jest, jak y, są koordynaty w Garry's Modzie, to to jest y, w wielkości jeden na jeden.
Suń się alfa, suń się alfa.
Kratkę. I jak jesteście w środku, to powinniście mieć czarny ekran, to włączcie się z trzecią osobę, żeby widać.
A to pod E.
Look, he's dead. Look, he's dead. Watch out!
Tango! Tutaj! Siema! Tango! Tutaj jestem!
Siema!
Siema, niu!
Nachos!
Ała, głow...
Au!
O, siema kilo. O, wustowałbyś mi? Nie?
To będzie prostsze. Weź mnie wbustuj.
No to chodź tu. No to...
E na mnie. Spamisz M na mnie.
O. Czekaj, tu jest...
Czekaj.
Tu jest coś.
Bo, a, bo tutaj jest taki... Wait, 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 wait.
Tym tak.
O. O!
Kolizja.
Haha!
Boże. Gdzie dalej?
Tango, tango to morderca, tango to morderca.
<laughs> Jak spadł! Alfa, chodź, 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 wbustuj mnie.
Tango morderca.
Ale ty nie mów na X.
Nie mówcie w Garry's Modzie, cymbały drogowe! Tan-
No to czemu myślę, że morderca?
Właśnie.
Tango, czemu, czemu oni mówią, że jesteś mordercą? Czemu szepczesz?
Jest jeszcze jeden tango przecież.
A, dobra. No to nie, nie wiem, a to ja, ja ci coś pokażę, patrz. Zaraz wracam.
No dobra.
Dobra, ja tą mapę...
Czekaj, mi Garry's Moda wywaliło.
<laughs> O Jezu. Ja tą mapę znam jak własną kieszeń, bo to jest moja mapa. Dobra, chodźmy sobie tędy. Tutaj to jest niby oczywiste miejsce, ale go nie widać na pierwszy rzut oka, bo patrzcie, to jest cały czas taka sama tekstura. Co się wtapia w tło. Ej! Halo, widzisz mnie, Tango? Tango! Za tobą! Patrz, patrz na dźwig, Tango! Patrz, tutaj skaczę! Na prawo! Po drugiej stronie budynku, co ty? W tym samym budynku, Tango!
O, tam jest.
Halo! Siema, chłopaki!
Halo, halo, halo.
Au, au! Kto jest mordercą?
Nie wiem.
Podobno Tango jest mordercą, ale nie ten Tango żółty, tylko ten drugi Tango.
Tango down?
A ten drugi to jest... Alfa jest mordercą! Alfa morderca! Zabij go, Alfa mor... Brawo!
Załatwione!
Brawo! Je, ej! Taki protip, jak długo nie zabijacie, to wtedy y, z was dymi.
Ale mam pomysł. Wiecie jaki? Weźmy odwindujmy sobie te e, dźwięki.
Chodź tu, Unifor.
Wit witam.
No, siema.
A ja Indię. Indie jesteś ład- bardzo ładną, czarną kobietą.
Ładna czarna kobieta, tylko się nie pasuje.
Dobra, chłopaki, chodźcie, pokażę wam najlepszą kryjówkę na tej mapie.
Okej, dawaj.
Dobra.
Mhm. Aha, zbugował się.
O, tutaj już skakują. O. No nie pchaj mnie! Stój, stój! Zaprzestań.
Fajna kryjówka.
No.
Nie! On zna fajną kryjówkę.
What the fuck is this?
O! Nie! Uniform! Uniform!
Ja.
Uniform jest! Uniform tu na górze! Brawo!
A wy tam się
Pog!
Drugi raz.
zbugowaliście, że tam byliście poza mapą?
Au.
Pog.
Tam się, tam się da wejść.
A.
No, normalnie tu idzie wchodzić.
Mhm.
Ale czy da się tam wyjść?
Wyjść? Nie, nie da się.
Da się wyjść, da się, kłamstwo.
Ej, Bravo. Bravo. Johnny Bravo.
Bra, bra.
Johnny Bravo.
Ale stamtąd można normalnie wyjść.
Ej, nie widzę cię.
Jest drabinka.
Echo, nie widzę cię. Jesteś niewidzialny.
Jestem niewidzialny?
No. Widzę tylko na to, to y, od joysticka.
O cholera. Tędy. U kogoś stary chyba z wujkiem gada czy coś.
Albo pi albo łoją W D.
No.
Teraz możesz spychać ludzi.
No, można.
Nikt cię nie widzi.
Ej, Quebec, czy ja widziałem nóż?
Wyjść?
Quebec! Czy ja... Quebec, czy ja widziałem nóż? Ograniczone zaufanie do Quebeca, ale musimy sprankować ich.
A ja? Co jest?
Musicie kliknąć E, żeby się włączyła zabawa.
Już się... A, zatrzymałem.
<laughs> Po prostu ulany jesteś.
Ja? Gdzieś tutaj między.
No, ulany jesteś.
Ulany ja jestem? Tak jestem. Ale ty gdzie?
Nie no, tutaj siedzenie będzie beznadziejne. <laughs> Co kurwa? Co kurwa spami tu admin z cipa. Dobra, chodźmy na kolejną naszą zajebistą kryjówę, której prawie nikt nie zna, tylko no... Musimy wskoczyć. O, dobra. Kur, kurczę, kurczę. Link do mapy, jeśli, jeśli zapamiętam, to wrzucę w, tam w opisie.
Cheese.
Siema chłopaki!
Cheese. Cheese.
Ej, chodź na chwilę, echo.
Ja, ale mnie zabijesz?
Halo, gdzie mam iść? No co za troll internetowy się zamyka w tym?
Jezu. Ej, ej. Echo, chodź na chwilę. Bo chciałem ci pokazać.
Ale ta mapa jest niedopracowana.
Jak ty się tędy kręcisz?
Wiesz co?
Jak ty się tym kręcisz?
Chciałem ci e, coś śmieszkowego pokazać.
Jak się tym kręcisz?
You
E,
Nie
spin
Ej, pomóżcie
pod
da się.
pod...
E, ale nie zawsze działa.
me right now, baby, right, right.
Ej, pod mapę wpadłem, pomóżcie.
E, łaź, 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 łaź.
To, to, to tylko osoba, która może w środku może, a i to musi tam skoczyć, czy coś tam, jakieś takie zabawy zrobić.
Na co ta mapa jest niedopracowana?
Twój stary jest nie, się nie dopracował. Ta mapa jest w pełni dopracowana.
No.
Dobra, patrz, patrz.
Nie, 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 ja się, ja się nie dam w tym zamknąć.
Nie, patrz, ja mam pomysł.
Właśnie widzę, ta mapa jest tak dopracowana, że cię przez podłogę widzę.
You spin me right now, baby.
Byku.
You spin me right, baby, right,
Nie mów mi, jak mam żyć. A jesteś po,
Okej.
right, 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 right.
poza mapą, czy w, gdzie?
No mówię ci, pod mapą.
You spin me right now, baby, right, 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 right.
Jak wyszedłeś pod mapę?
Hmm.
Czekaj, muszę aż sobie przypomnieć, jakie były możliwości. Tędy nie. O! Siema.
<laughs>
No i co, pod mapą? Oszust jeden.
No i zepsułeś.
No, no i co, bo mnie okłamałeś. Czekaj, weź się odsuń. Czekaj. Czemu mi bind nie działa? O nie, czemu? Czemu jeden bind mi działa, a drugie nie?
Co żeś zrobił? A co chciałeś zrobić?
You spin me right, hey baby, right now.
No.
<laughs> Ej, chodź, poczekaj, stój, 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 stój. Chcę wytestować, czy to na ciebie działa.
Ogólnie to terrorysta... A dobra, już nic.
Czekaj.
Chcesz mnie obrócić?
Czekaj, co to? Skąd ja tego binda mam?
Nie mam pojęcia. Ale ja umiem robić tak.
O cholera. A ja umiem tak, umiesz tak?
Mm, ale przydatne umiejętności.
O! Nie, patrz. Patrz, jakie moje jest przydatne. Oj, patrz, ktoś nas zgoni, chodź szybko.
O nie.
Siema, siema.
No nie.
Fiu, otworzyć wrota.
Zamknij.
Szybko zamknąć wrota.
Siema. Mogę z wami połazić?
Chyba to nie działa.
Halo, mogę z wami połazić.
Nie.
E, pomocy, bo się zablokowałem.
<laughs>
<laughs>
Twoja mapa jest niedopracowana na to.
Jest w pełni dopracowana, zostaw mnie.
You spin me right now, baby, right.
No, latające krzesło.
Kliknij E na nie.
Nie.
Okej.
Po, protip, jak jest jakimś e, jest ten czerwony dymek, to oznacza, że jest zdrajcą. No właśnie.
Kto by pomyślał?
O, koniec.
I fajnie, że mi nie <laughs> wali się.
Zmiana mapy.
Jaka zmiana mapy? Ta mapa jest świetna!
Nie, nie, zmi- nie zmieniajmy mapy.
Dobra, po tej rundzie.
Nie, ta mapa jest genialna. Proszę mi tutaj nie ten.
Nie zmieniajmy mapy.
Cipa.
Nie sabotować. Ta mapa jest najlepsza.
Tak.
Czemu?
Ta mapa jest super.
O, cześć.
To ja chyba wiem, kto już jest.
Kto?
Pewna osoba, która e, chce zostawić mapę.
To chyba on.
Hejka Power Rangersi, to ja.
Co?
To on.
To ja.
No ty, patrz, on ma beczkę. Czemu masz beczkę?
I'm glad there's no kids around.
Jaką beczkę?
No patrz, beczka.
Co?
O nie! <laughs> Co za agresywny hotel! Nie masz psychy hotel mnie zabić. Nie masz psychy mnie zabić.
No właśnie, ty mnie nie masz psych nie zabić.
Nie no weź, nie zabijaj Boże
Nie masz psychy mnie zabić. Nie masz. Nie masz
Nie za...
trollu.
psychy.
Aha, mój, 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 mój.
A! November ma!
Dobra, to czas zagrać, czas
Nie, to ja nie mam.
Nie.
zagrać w...
Ktoś inny wziął.
A. Delta jest! Co ja strzeliłem? Była krew!
Upośledzony.
Strzeliłem, była krew, ale... Delta jest, uważajcie, zielona delta. O nie.
<laughs>
<laughs>
Cześć, Nachos. A ty nie jesteś Nachos, a ty śmierdzisz.
Pojedynek.
Zdychaj.
Śmierdzisz.
Nie jesteś...
Ta mapa jest świetna, nawet z tym mi nie handlować, proszę.
No nie, to zarąbista mapa.
Bardzo dobra.
Ej, czekaj, czy on nóż?
Dokładnie. I na tej mapie na pewno macie dużo F P S-ów, bo nie ma na niej świateł, nie, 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 nie ma cieni. To jest po prostu mapa dla moich widzów ze słabymi komputerami, bo cały
No, bardzo dobra mapa.
Na to gdybym ja...
hajs na donaty wysyłają.
Czyli dla większości.
No tak, tak.
Na to gdybym zrobił mapę, to byśmy sobie w nią zagrali.
No.
Okej.
Dobra, zabieram się za robotę.
<laughs> Kurwa, co, co, co ty pierwszy robi?
Co tam u ciebie?
<laughs> Co za Fortnite'owy świr wrzuca pistolety na górę.
Siema. Wiem, że masz nóż. Wiem, że jesteś traitorem.
Nie jestem.
No kto by pomyślał, że jest traitorem.
Hmm.
Nie jestem.
Ale w tej grze nie ma traitorów.
Czym jesteś? Nie jesteś klasą D, jesteś traitorem.
W ogóle tylko ja mam niektórych ludzi niewidzialnych?
Wszystkich zabiłeś. A ja się uratowałem, wchodząc tam na górę.
Słucham?
Ej, nas słyszą?
No wyciągnij ten nóż.
Niektórych mam niewidzialnych czasami.
Ja dobrze wiem, że masz tego. Że masz nóż. No.
Cipka.
O matko boska, ty teraz będziesz szukać, jak tu wejść.
A czy to nie jest tak, że tylko ci, e, no, e, morderca ma ludzi niewidzialnych?
Byku, nie znajdziesz tutaj wejścia.
Tylko morderca ma co?
A zaraz będziesz stinky cheese i no.
Ale co ma niewidzialny?
Nie wiem, bo jak byłem mordercą, to miałem niewidzialnych.
Więc no, G G.
Nie, niektórzy u mnie byli niewidzialni.
Nie wiem, to losowe.
Łatwo.
Nie wiem.
Hmm.
O, wygrałem S.
Wow.
Wow.
Łatwo.
Wow.
O Boże. Znalazłem pewien skrót klawiszowy, który mam na klawiaturze.
Wow.
Ej, chłopaki, chodźcie wszyscy, chodźcie na środek, to pokażę wam coś.
Sandro, gdzie ty jesteś?
Magię. Patrzcie, chodźcie, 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 pokażę wam. Dobra, kto chce być moim obiektem testowym?
On ma X-raya.
Ja.
Y, on.
Brawo, dobra. Hoku... Y, hokus pokus, czary mary. A, poczekajcie, poczekajmy na tamtych ludzi. Chodźcie, chodźcie, magię pokazuję. Magia przyjechała.
Magii.
Nie reguluj monitora, magia będzie.
Magia.
Z nożem mnie gonił!
Ho...
Papa to killer! Z nożem mnie gonił!
Odsuńcie się, odsuńcie się.
Nie, dobra, no to walić.
Spoko.
Mam pytanie, co się stało właśnie, bo ja mi pokazało, że jakiś błąd z joystickiem stało się tam.
Hokus pokus, czary mary. Twoja stara to twój stary. <laughs>
Włącz jeszcze raz, ty.
To twój stary, to twój stary, twój stary, twój stary.
Że, ale gdzie? Do gry?
Killer X-ray to... A.
Twój stary. <laughs> Jestem teraz sam na serwerze, mimo że wy jesteście na nim. <laughs>
A co z tych chamie jeden?
Bo usunąłem wasze postacie z gry. On nie skraszowała Garry's Moda. Dzięki za oglądanie i siema.